Paweł Kalinowski, ale wy do mnie mówicie Paweł Hulajnoga, numer 244, Białystok, Podlasie! <laughs>
O to w sumie niedaleko swojego domu przejeżdżałeś.
Dlatego ja na Podlasiu pokazałem tam dla niektórych rowerzystów, jak się jeździ na hulajnogach. 180 dniówki wychodziły. W ogóle Podlasie to piękna kraina i głównie też zdecydowałem się na wschód ze względu na ten Podlasie. Tak, dlatego, że to najbliższe mojemu sercu tereny, dlatego postanowiłem, że zamiast Wisły pojadę wschód.
Ciężko było przejechać koło domu i nie zostać tam? Trudne to było?
Leszek Pachulski do mnie powiedział: Paweł, daję ci tam 100%, że dojedziesz do Podlasia, to maksimum, co możesz osiągnąć na hulajnodze. Ale nie wiedział o tym, że tymi słowami tylko moją ambicję rozsierdził. Ja sobie pomyślałem, czekaj, czekaj, ja ci pokażę. I teraz, dzisiaj, Leszku, się przekonasz. Paweł Hulajnoga dociera na metę na hulajnodze jako pierwszy, jedyny Polak. 1400 na hulajnodze! Na hulajnodze trzeba się przygotować i stopniowo zwiększać swoje możliwości. Ja zaczynałem od małych dystansów, a potem coraz dłuższe, dłuższe, dłuższe. Ale powiem wam jedną rzecz, że na wschodzie jeszcze nigdy w życiu moje ciało tak nie dostało w kość, ale jeszcze nigdy nie miałem tak mocnej głowy. I te dwie rzeczy się spotkały ze sobą. No i to spowodowało, że tak naprawdę się pojechało głową, tak? Przygotowany byłem bardzo dobrze, bo po Pomorskiej wiedziałem, jakie tam niuanse trzeba poprawić.
I co poprawiłeś?
Na przykład teraz mamy ostatnie metry, to już 10 km. Ja sobie jadę bardzo, bardzo spokojnie, a wtedy zrobiłem taki błąd, że przycisnąłem zbyt mocno i to się źle skończyło. A ja 1 września lecę do szkoły jako nauczyciel i muszę być w dobrej formie, dawać przykład, emanować dalej swoją energią i rozsiewać to wszystko.
A tutaj, rozumiem, jesteś świeży i wypoczęty, <laughs> tak?
Tutaj jestem bardziej świeży, wypoczęty niż na Pomorskiej. Mało tego, teraz już jakby dla mnie nie istnieją żadne bariery, bo tylko głowa jest tym hamulcem barier. Ja już teraz, słuchajcie, mam super plany, super marzenia i wiarę w to, że ja to zrobię. Hulajnoga to prosta sprawa, bo wystarczy wsiąść i dwa razy się odbić. Jeżeli to polubisz, to będziesz jeździł na hulajnogach. Nie ma innej drogi. Na przykład nie ma tak, że będziesz trenował, trenował i w końcu to polubisz. Żeby jeździć na hulajnogach, to trzeba mieć coś z dziecka. Tak po prostu ona ma ci dawać frajdę, no.
No właśnie, a jak na tą hulajnogę trafiłeś? Od czego to się zaczęło?
Hulajnogę mam dzięki Włodkowi Gongale, który mi ją zrobił. <laughs>
Czyli to jest hulajnoga specjalnie robiona na zamówienie, tak?
Tak, hulajnoga robiona na zamówienie. Ja, słuchajcie, na wschodzie nawet nie wziąłem żadnej zapasowej dętki. Nic ze sprzętu, po prostu ona ma jechać, się toczyć bezawaryjnie, tak? Wszystko działa tak jak trzeba, to jest hulajnoga, słuchajcie, no, robiona z detalami, tak?
Jak trzeba?
Z taką duszą, tak?
Aha.
To, co chciałem, to mam.
No właśnie, jak to się na tej hulajnodze jeździ? Jaką część byłeś w stanie jechać? Jaką musiałeś prowadzić? Jak to wygląda?
Ja generalnie jestem w stanie jechać bardzo dużą część, z tym, że niektóre tereny i podjazdy są nieefektywne, żeby wjeżdżać na hulajnodze. Zbyt wysoki jest wydatek energetyczny, żeby potem sobie praca ma być stała, ale no nie można przekraczać pewnych stref, pewnego zakresu.
Aha.
A jeżeli się pojedzie zbyt mocno, potem organizm dopomni się o swoje, także trzeba jechać w pewnym punkcie, że tak powiem.
Aha. I czyli fragmentami musisz, tak jak rowerzyści, prowadzisz po prostu tą hulajnogę?
Nie, ja więcej prowadzę niż rowerzyści, słuchajcie.
Więcej, tak? Mhm.
Ja pierwszego dnia 40 km prowadziłem hulajnogę po tych górach. Startowałem właśnie dwa razy Pomorska i Wschód.
Aha.
I zawody mam już zaliczone, że tak powiem. A wszystkie plany, wszystkie marzenia przede mną. Ja, słuchajcie, 18-19 godzin na dobę na tej hulajce, słuchajcie, dlatego sen i regeneracja, odżywianie to kolejne ważne aspekty w tym wszystkim.
A spałeś w łóżku, czy wieziesz?
No nie, no jeżeli bym spał gdzieś tam pod gołym niebem, to bym tego niestety nie przejechał. Krótki, ale sen w cywilizowanych warunkach.
No dobrze, a przejdźmy teraz do takiej rzeczy, jak ci się w ogóle ten wschód podobał? Czy miałeś okazję się rozejrzeć <laughs> wokół?
Łukasz, ja właśnie to mam żal do niektórych rowerzystów, że przemykali jak strzała. Piękny meczet w Kruszynianach, Mekka Polsk Tatarów, piękne wsie na Podlasiu, zabytkowe domki, niektóra mowa, gwara, język był tylko na przykład po białorusku, piękne rzeki Bug, Biebrza, a rowerzyści jak strzała, ich w ogóle nie było.
Mhm.
Ja, słuchajcie, z każdego dnia miałem opowiadania, relacje, zawsze z kimś rozmawiałem, się zatrzymywałem i ja na hulajnodze to potrafiłem zrobić. Nie jest ważny udział jakby stricte sportowy, tylko taki cel jakby podróż, tak? Dla mnie to jest przeżycie.
Czyli jeszcze kręciłeś, robiłeś w międzyczasie zdjęcia i...
Tak, mam filmiki, mam zdjęcia, przedstawię wam to, co mnie spotkało, bo mnie spotkało naprawdę wiele dobrego i za to wszystko chciałem dla was podziękować, za te wsparcie, za te dobre słowa, no i za te anioły, które do mnie wysyłacie.
Myślisz, że znajdziesz naśladowców?
Okazało się, że takim strzałem w dziesiątkę, że to ludziom się spodobało, że to fajne jest, nikt tego nie krytykuje, każdy się uśmiecha, to jest pozytywne.
No to jest bardzo pozytywne, ale jednak też jest bardzo trudne.
No, ale ja jestem dobrym trenerem, także zawsze można się do mnie zgłosić. <laughs> I jeszcze chciałem powiedzieć, że jak już się ten wyścig zacznie, to wtedy moja żona i moja rodzina jest dla mnie największym wsparciem.
Ty na co dzień się poruszasz na hulajnodze?
Ja na co dzień jeżdżę do szkoły na hulajnogach.
A, okej, czyli na co dzień nie samochodem, tylko...
Tak, i jeszcze nigdy nie miałem, żeby młodzież z tego drwiła albo się śmiała. Zawsze, panie Pawle, mogę śmiga? Ja zawsze im pozwalam i to jest fajne, no. To takie charakterystyczne.
Pogoda też cię nie rozpieszczała w tym roku. Czy dla ciebie ten deszcz jest dużym wyzwaniem? No bo na rowerze jednak deszcz zmienia warunki zdecydowanie. A jak to jest na hulajnodze?
Ja wszystko przyjmuję jako dar od Boga, tak miało być. I to jakby mam taką zasadę, jeżeli w życiu coś przychodzi prosto, łatwo, coś, co nie wymaga jakiegoś wysiłku, to się tego po prostu nie docenia. A ja przyjechałem ten wschód i miałem, powiedzmy, podkorek tych wyzwań i dałem z siebie maksimum, takie maksimum, jakiego jeszcze nigdy w życiu. I ja teraz to doceniam.
Okej.
Ten deszcz, ten wiatr, te błoto, te podjazdy, wszystko doceniam. Będę ze swojej strony rekomendował ten wschód, bo dla mnie to było i jest największa przygoda w moim życiu.
Jedziemy w tej chwili 15 km na godzinę, także hulajnoga też może się rozhulać. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. To naprawdę przyjemność spotkać osobę tak energiczną i tak pełną wiary w to, <laughs> że wszystko się da zrobić. Jak Ciebie słucham, to mam wrażenie, że jakby Ci kazali na mecie zawrócić i pojechać z powrotem w Bieszczady na tej hulajnodze, to byś też dał radę.
<laughs> Tak, ale już tego nie miałem w swoich planach, bo 1 września do szkoły.
No, domyślam się, że nie miałem.
<laughs>